Koc termiczny, koc ratunkowy, folia NRC. Jak używać, kiedy, by to miało ręce i nogi. Na Batmana nie. Koc termiczny to nie kołdra. A teraz na poważnie. Ważne, by okryć pacjenta, a nie przykryć, a to różnica. Folię trzeba włożyć pod pacjenta, bez znaczenia, która strona będzie na wierzchu. W warunkach miejskich to nieistotne. Szczelnie zasłaniamy poszkodowaną, dbając o komfort termiczny również głowy, z koniecznością udrożnienia dróg oddechowych każdorazowo. Dobrym pomysłem jest dodatkowe okrycie poszkodowanej jakimiś kocami, kurtkami, z zachowaniem podstawowego warunku, by była sucha w środku. Jeżeli będzie mokra, nie da się człowieka zabezpieczyć folią NRC. Dobrym pomysłem również jest ułożenie poszkodowanej na boku, by mniejszą częścią swojego ciała dotykała zimnego podłoża. Dziękuję i zapraszam do moich szkoleń.